Mam same takie, wiesz, niefajne, kurwa. Dlaczego Marzenka?
Same, nie, my znamy same kurwa paskudne kawały.
Yeah, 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 yeah. Lećmy z tym! Uuu, to uliczny folklor, synu folklor, który spada na was dzisiaj.
Ja też.
Za ostre byś połknął, to uliczny folklor, mogę ci go dać, jeśli tylko chcesz.
Jeśli tylko chcesz.
Bo to uliczny folklor, synu folklor, który spada na was dzisiaj.
Ja też.
Za ostre byś połknął, to uliczny folklor. Podły, niewiarygodny flow cię otacza, to głodny rytm powraca. Każdy z nas ma tylko to, co sam wymaca. My mamy osiedlowe tony, a ty zwalczasz kasa. Nawija jeden z tych, którzy napędzani bitem, owiani mitem, składającym się z trzech liter. Te słowa wyryte na tym budynku, którego szyby wypadają z kitem od tych rytmów synku lub do drinków, do bitu wokale.
Robi tu wokale!
Co?
Robi tu wokale!
Suczysynku, prowadzą do karet. Bo tu można szaleć, umrzeć, narodzić się na nowo, wygrać lub przegrać honorowo. Dziś daję słowo Polakom i Polkom, uliczny flowcore w furach, i domach, rytm czy beat pantoa. To uliczny flowcore, synu flowcore, który spada na was dzisiaj.
Ja też.
Za ostre byś połknął, to uliczny flowcore, mogę ci go dać, jeśli tylko chcesz.
Jeśli tylko chcesz.
To uliczny flowcore, synu flowcore, który spada na was dzisiaj.
Ja też.
Za ostre byś połknął. Flowcore. Ej, to jest flow.
Jeśli tylko chcesz.
Flowcore z ulicy, tu są zwykli ludzie i zbójnicy. Tu jeśli umiesz liczyć, liczysz na siebie albo na najbliższych, bo dla tej całej dziczy czasami jesteś do pizdy. Myśli, słowa unoszą się na cyrklach, które widziały więcej niż Pakistańczycy w Indiach, które słyszały więcej niż podsłuchy C I A. To zmiast polski flowcore, a nie Sharm el Sheikh. Znów brud pod stopami wytycza nam nową trasę. Czasem Bóg jest z nami, a czasami jest Azazel. Zatopieni w wymiarze gdzieś pomiędzy snem i jawą, napędzani alkoholem. Kawą, każdy z nas ma prawo zacząć od nowa, to ta mowa. Myśli i słowa, które wykładam na stół. Gadka wzorowa, która łamie na pół, bo
My robimy te manewry tu.
o, to uliczny flowcore, synu flowcore, który spada na was dzisiaj.
Ja też.
Za ostre byś połknął, to uliczny flowcore, mogę ci go dać, jeśli tylko chcesz, bo to uliczny flowcore.